Witamy w wideoblogu z cyklu Niska Emisja. Z nami jest pan Michał Kaczmarczyk. Witam serdecznie.
Witam.
Dzisiaj porozmawiamy o miejskich i gminnych systemach ciepłowniczych.
Tak, potocznie wszyscy kojarzą te gminne systemy ciepłownicze z perspektywy wykorzystania węgla. Zresztą polska gospodarka, polski sektor ciepłownictwa, czy w ogóle sektor energetyczny oparty jest na węglu. Natomiast warto porozmawiać o tych ciepłowniach miejskich czy gminnych w kontekście ograniczania niskiej emisji, ponieważ są dwa aspekty w kontekście ciepłowni centralnych, na które należy zwrócić uwagę. Pierwsza rzecz jest to aspekt ekonomiczny, mianowicie w centralnym źródle ciepła instalujemy mniejszą moc niż musielibyśmy ją zainstalować, gdybyśmy instalowali indywidualne kotły u każdego z odbiorców. No to oczywiście przekłada się na koszty. Należy tutaj też zwrócić uwagę na to, że występują oczywiście straty na przesyle energii, natomiast one są rzędu 15%, więc całość na plus dla ciepłowni centralnych. Drugi aspekt no to oczywiście aspekt ekologiczny. No i tutaj należy zwrócić uwagę na to, że w przypadku dużych obiektów instaluje się filtry czy elektrofiltry, które ograniczają nam emisję pyłu. No nie mówiąc już o systemach odsiarczania spalin, które są niemożliwe do zainstalowania w przypadku indywidualnych gospodarstw, bo są po prostu zbyt drogie albo ta moc jest zbyt mała, żeby takie rozwiązania zastosować.
Jak działa taki system ciepłowniczy?
System ciepłowniczy generalnie działa na zasadzie przekazania ciepła od jego źródła, czyli w tym wypadku od ciepłowni czy elektrociepłowni miejskiej bądź gminnej, gdzie znajdują się kotły. Paliwem dla tych kotłów może być węgiel, olej, gaz czy coraz bardziej popularna biomasa. Przekazaniu go do odbiorców. Natomiast w związku z tym, że to ciepło, które jest produkowane i woda, która jest nośnikiem tego ciepła do odbiorców, ma dużo wyższe parametry, czy to ciśnienia, czy temperatury, to u odbiorców znajdują się jeszcze węzły cieplne, które pośredniczą w przekazaniu ciepła od tej wody sieciowej do wody, która ogrzewa już konkretne budynki. Tak w skrócie można opisać sieć ciepłowniczą. Oczywiście tutaj istotnym elementem takiej sieci są jeszcze systemy opomiarowania budynków, które pokazują, ile ciepła zostało zużyte. Szczególnie ma to duże znaczenie w przypadku obiektów wielorodzinnych, bloków, gdzie każdy chciałby, żeby ten system opłat za ciepło był transparentny i przejrzysty.
Jak wygląda rynek ciepłowniczy w Polsce?
W Polsce istnieje 455 podmiotów, które są koncesjonowane przez ministra środowiska. No i one produkują ciepło. Struktura tutaj, jeżeli chodzi o produkcję tego ciepła, wygląda w ten sposób, że gros tych podmiotów, bo prawie 60% to są podmioty, które posiadają moc zainstalowaną poniżej 50 MW.
8 z tych przedsiębiorstw, które produkują ciepło, posiada moc zainstalowaną powyżej 1 gigawata i to przekłada się na około 1/4 całkowitej mocy osiągalnej przez ciepłownie czy elektrociepłownie. Powiedzmy te wszystkie podmioty, które produkują ciepło na dużą skalę. Jeżeli chodzi o całkowitą moc zainstalowaną w tych wszystkich podmiotach, to wynosi ona 56,5 tysiąca megawatów, przy czym moc osiągalna jest nieco niższa, 55 700 megawatów. Interesującym może być parametr, jeżeli chodzi o długość sieci ciepłowniczej. Ona wynosi w Polsce powyżej 20 tysięcy kilometrów. Najdłuższą siecią, około 3000 kilometrów, może pochwalić się w Polsce województwo śląskie. No ale przechodząc już do konkretu, czyli do produkcji samego ciepła w oparciu o tą moc zainstalowaną, jego transportu poprzez sieć ciepłowniczą, należy zwrócić uwagę, że ta produkcja wynosi prawie 430 tysięcy terajouli, dokładnie 428,5 tysiąca terajouli w skali roku, z czego około 62% pochodzi z wysokosprawnej kogeneracji. Co mam na myśli? Chodzi o jednoczesną produkcję energii elektrycznej i ciepła, a więc najbardziej sensowne i racjonalne wykorzystanie paliwa, które spełnia zarówno zapotrzebowanie na energię elektryczną, jak i właśnie na ciepło. Niepokojące może być to, że nadal głównym paliwem, jeżeli chodzi o strukturę produkcji energii w Polsce, jest węgiel. To jest 76,6% w strukturze produkcji. Natomiast od roku 2002 nastąpił spadek o 3,5 punkta procentowego, więc jest jakiś trend pozytywny. Oczywiście mówię to w kontekście ograniczenia niskiej emisji. Zauważa się też pozytywne zmiany i ukierunkowanie na wykorzystanie gazu ziemnego. Tutaj jest wzrost o 4 punkty procentowe i wykorzystanie biomasy, odnawialnego źródła energii, wzrost o 4,1 punktu procentowego w stosunku do roku 2002, ale ten wzrost w przypadku biomasy przekłada się na jej dwukrotnie większe wykorzystanie niż w roku 2002.
Jakie są korzyści ekologiczne z wykorzystania sieci ciepłowniczych?
Te korzyści przede wszystkim wynikają z faktu, że w przypadku dużych ciepłowni mamy do czynienia z bardzo wysokiej klasy zastosowanymi elektrofiltrami, które pozwalają na ograniczenie emisji pyłów, także z instalacjami odsiarczania spalin. W kontekście niskiej emisji oczywiście interesuje nas przede wszystkim ograniczenie emisji pyłów do atmosfery. No i załóżmy, że chcielibyśmy wyprodukować tą samą ilość energii przy wykorzystaniu jednej tony węgla w dużej ciepłowni i indywidualnie przy wykorzystaniu na przykład kotła węglowego. Przy wykorzystaniu kotła węglowego emisja szacowana jest na około 60 kg pyłu do atmosfery. Natomiast w porównaniu na przykład z elektrociepłownią Łęg krakowską, tam emisja wynosi 0,7 emisji kilograma do atmosfery, więc no, dane są niebotyczne i zdecydowanie na niekorzyść indywidualnych palenisk. No ale teraz popatrzymy na większą skalę. Jeżeli popatrzymy na rok 2013, to zobaczymy, że indywidualne gospodarstwa produkują około 180 tysięcy terajuli energii cieplnej. W tej skali potrzebują około 100 milionów ton węgla.
Łatwo przeliczyć, że emisja będzie wynosiła od 60, a niektórzy twierdzą, że nawet do 100 tysięcy ton pyłu do atmosfery. No, jeżeli byśmy to robili w dużych elektrociepłowniach, to ograniczylibyśmy tą emisję nawet dziesięciokrotnie.
Dzisiaj rozmawialiśmy o miejskich i gminnych systemach ciepłowniczych, by pokazać, że spalanie węgla tylko w tak dużych systemach może odbywać się pod nadzorem i generować dużo mniej niskiej emisji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.